All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California with my toes in the sand. Use the sleeves of my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds, but my gravity centered. Touch my neck and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts. Oh. May just take your breath away. I don't mind if there's not much to say. Sometimes the silence guides the mind to move to a place so far away. The goosebumps start to raise the minute that my left hand meets your waist. And then I watch your face, put my finger on your tongue, cause you love the taste, yeah. These hearts store, everyone the other beats heart is for. Inside this place is warm, outside it starts to pour. Coming down, one love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us, you find out. Nothing that we don't wanna tell you about, no, no, no. Cause it's too cold.
The night will hold us close and the stars will guide us home. I've been waiting for this moment We're finally alone. I turned to ask the question, so anxious, my thoughts. Your lips were soft like winter. In your passion, I was lost.
'Cause it's too cold. Cause it's too cold for you here and now. So let me hold your hands in the hole. It's too cold for you now. Let me hold your hands in the holes of my sweater. It's too cold, it's too cold to handle a sweater.
Widzę, że niektóre rzeczy się nie zmieniają. Night City to ciągle syf i kluski z paśnika. Twój orgazm to pewnie będzie jedyna rzecz, jaką tu osiągniemy. Albo dostaniesz kulkę w łeb.
Jesteś duchem minionych świąt, cwaniaku. Twoi kumple albo gryzą piach, albo już dawno temu cię zapomnieli.
Mnie się nie da zapomnieć. Tylko dwie dziwki się podjęły. Marnie.
Spierdalaj.
Kurwa, co jest z tobą nie tak? Najpierw próbujesz mnie zabić, a teraz udajesz, że nic się nie stało?
Wiesz, że nie musisz rozmawiać ze mną na głos?
V, najemnik. Od czasu do czasu klient Zejna.
Johnny Silverhand, legenda rocka, głos w głowie V, a także daj mi czasem poudawać, że istnieje.
Kurwa, Johnny!
Wesołe miejsce. Na swój oślizgły, przygnębiający sposób.
Widzę, że nie zmieniłeś zdania na temat domów lalek.
Zmieniłem. Wcześniej uważałem, że trzeba je omijać z daleka. A teraz, że trzeba je wyjebać w kosmos.
Wsadź sobie lufę pistoletu w usta i pociągnij za spust.